Cześć! Dzisiaj wam pokażę, jak się bijemy z moim kolegą i jak zdobyć kostiumy. Żeby zdobyć kostiumy, potrzebujemy specjalny plugin. Nazywa się Storm Itemy Szafka. I możemy wpisać Storm i Storm Szafka, Give, kostium albo pet, ale my dzisiaj z kostiumem. I na przykład weźmy pirata. Mamy kostium pirata i teraz kostium. Zdejmujemy mój stary i patrzcie na to. Jestem piratem. Cześć. Pirat. Jestem pirat. To teraz bijemy się z moim kolegą. Zapraszam. Jak? Straciłeś itemy? Kurde, on mi chce Olafa zrzucić. Zrzucił to taką buteleczkę. Ściu! Tam do ciebie, Ziemowit. Ojej, jesteś nieprzygotowany. Jo, skąd ty masz taki... Nie. Ty masz bomby? Zabieram ci je. Te bomby są zakazane. Są zakazane. Jedynie w endzie. Aha. U- Uratowałeś mi tyłek. Ziemowit, uratowałeś mi tyłek. Dać jakieś i ty? Dobra. Dostaniesz kostium.
Ale i
To ma... Czekaj.
Maciek.
Gdzie mój anarchiczny set? Dobrze, to ja ci dam z mój zwykły. Tak. Korona i buty. Trochę refili. Elyka. To.
No.
Jeden Excalibur. I do endu jedną bombę. Nexturiana.
Ja tylko
O. Kilof. No masz. Proszę. Cześć. No ale jest kilof.
No ale...
A, próbuję. Co? Co próbujesz? Te serca nie da się skarsować. Skąd ty tu takie eventówki zostajesz? Póki czekamy na Maćka, to chcę wam bardzo podziękować. Możecie zostaw subs-, zostawić subskrypcję na mój kanał. I jak chcecie wejść na mój serwer, to macie tutaj w rameczce na samej górze paluszki kropka misalti kropka com. Zapraszam was. A my przejdźmy do odcinka. Ziemek, może póki co my P V P.
No a ja też.
Co? Play, P L A Y otek. Chodź tu, Maciek. Chodź tu.
Jest. Pyly, a, y, otek. O, Maciek już ucieka. Ci- Chodź, Ziemek. Szczęście mam perłę, którą zdobyłem w Endzie.
Ej, no
Jest. Pyly, a, y, o, ty, ek. Pyly, a, y. Jest, na pewno. Ja. Chodź wreszcie się bić, po prostu.
nie bij mnie. Ja nie... Ja tak chodzę.
Ale i my na Maćka.
Siema.
Dobra, chodźmy my P V P, bo Maciek nie umie grać.
Wygram. Ale
Nie, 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 nie. trzy H P, trzy H P. Szczęście mamy łaski. <laughs> Siema, ty umiesz grać.
Przegrałem. Niestety. Mój kolega wygrał. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do zobaczenia. Cześć.